Witam w serii Wingmanów z moim serdecznym przyjacielem, gdzie próbujemy wbić globala. Mam nadzieję, że seria przypadnie wam do gustu. Zapraszam do oglądania. Siema, siema, gram Wingmany razem z mną Janula.
Siemaneczko, yo, yo.
Dobra. Może tym razem w tym meczu jakiś awansik padnie, bo kurde, ostatnio coś średnio. Dobra, to co? Klasyka. Klasyka rapu.
Tak jest.
Kurde, fajnie jakby podbiegli tego monstera na szybko. Dostali tym nade'em. Brawo. No coś tam dostał z tego nade'a jeden.
I cyk.
Ale ten pierwszy, co dostał bułkę, ja pierdzielę. Konkretną bułę dostał.
Shotgun. A.
Ja z M P dziewięć sobie zagram po prostu.
Ja też M P dziewięć zagram.
I spalę tego monstera.
Gramy short.
Jadą short?
Jadą.
Brawo, dobra robota.
Eko grali.
Teraz pewnie na kałaszka zagrają.
A to na blisko mam przewagę.
No tak. Wiesz, popalimy, posmokujemy, nie damy im wejść, będzie gitara. Jakoś dziwnie mi się ten palak odbił.
Mam pakę.
Idę do ciebie, nie widzę nic u siebie. Smokuję tu. Poczekaj, dam, dam tam fleszyka mu na głęboko. O ile on tam w ogóle jest, nie? Jak tu będzie wychodził, to go zobaczę przez tą szparę.
Tylko że już z Feniksa ci nie wyszedł.
Myślisz, że zrobię obiegówę? Aż do Feniksa?
Po nich to się wszystkiego można spodziewać.
To czekaj, piknę, zobaczę, czy coś wychodzi. Nie widzę nic.
Pusto.
Jak wejdzie z Feniksa, to... Nie, nie wejdzie. <clears throat> Tutaj jak stoisz na tym szorcie, tu jest taka szparka, kurde. I normalnie ten, jakby gościu tak na łoku typowo wychodził, to go szybciej zobaczysz niż on ciebie, bo nogi widać, nie?
Spoko sprawa.
Easiest job in the world.
Bieg. Dwóch, dwóch, dwóch. Jeden nabity. Jeden podchodzi. Ten nieodbi-, nieobity podchodzi. Tamten obity.
Co on robi? Nie, akurat wyciągnąłem... Nie, ile mu dałeś?
pięćdziesiąt siedem?
Ja dwadzieścia dziewięć dwóch. Ale że akurat najda wyciągnął, a czy się kurczę smoła. Aj, szkoda.
Od Monstera raczej by nie podszedł, bo to by było samobójstwo do niego.
Wiesz co, zagram A W P. Jedną rundę.
Dobra.
Może akurat jak się wceluje, to...
I shorta pójdą. No idę shorta.
O nie! Jeden mi tu był wcelowany, kurde. Nice try. Nie, może jakiegoś buścika ci dać?
Znaczy ja z M P dziewięć gram także.
Aha, to dobra, to podjedźmy razem tego, tego.
Teraz to cienko.
Tego shorta.
No jeszcze jeden będzie na daleko.
Ta, tupał, tupał, tupał. Uważaj, żeby ci shorta nie wyszedł tylko.
A W P ma i na daleko gra.
A, nie ze mną te numery, koleżko. Nie ma to tamto. O! Aj. Szkoda, że nie zdążyłem. Mogę ci rzucić niby coś.
Nie, graj, graj granaty. Dobra.
Masz, masz, masz. Ty zagraj granaty po prostu. A, nie kupiłeś jednak, okej.
No czasowo się bym nie wyrobił.
Oj, wyjechał mi. Jeszcze jeden. Brawo.
Jakiegoś kałacha mieli?
A nie wiem, nie widzę.
Miał, no.
Ostatnio to spluwę też kup jakąś.
Czy spluwasz, a pistolet?
Ta, ta.
A W P gra?
Ta.
Mam jednego.
No i ostatnia A W P, nie? Więc chillera.
No by mi tylko jakoś na dziko nie podszedł i będzie git. Zrobiliś obiegówę od Feniksa, nie?
Mm-mm.
Słomka mi rzucił tu.
Gram short na blisko.
Dostał chyba, po hicie jest.
To podchodzę.
Tak, był po hicie w nogi. Ale jaki cwaniaczek, ale tutaj cień fajnie widać w tym miejscu akurat. Znaczy my jesteśmy w komfortowej sytuacji. No mamy ile rund? Sześć? Sześć.
sześć sześć, no. Jesteśmy.
Daję tego, daję górą fleszyka. Stałeś mi pod celownikiem. <laughs> Ale to mniejsza z tym, kurde. Tak na dziko podjechali dość, nie?
No, no.
To co, jeszcze raz?
No, zdecydowanie powinniśmy.
Górę gra jeden. I jeden przy wodzie.
Uuu, dostałem skauta.
czterdzieści dwa i czterdzieści cztery. Dobra, może jakieś eko, delikatnie i, i potem już na fuliku ich dymamy. Jak on tą górę tam patrzy, ciekawe, bo można byłoby mu tam bułę, bułę by można było wysadzić tam na górze. Jakbyśmy się zboostowali na tym, na... Tylko po cichu, nie? Coś widzisz?
Głęboko chyba kryje. Ale rzucę tam smoke. Tu.
I wyjedźmy tym shortem, no.
Piach, piach.
Oj.
Aj. Z piachu dostałem.
Dobra, no. Trzeba tylko te beczki jakoś tam spalić.
I chłop w piachu siedzi.
A to, czekaj, to może, może piknie, co? Ja myślisz?
Może piknąć, no.
Poczekaj, poczekaj.
Czekam, czekam.
Jak, jak smok zajdzie, to ci flashnę, co?
Ale smok jest gdzie tu?
Na monsterze nie ma?
Nie, nie ma smoka na monsterze.
Dobra, to podchodź, ja flashuję.
To poczekaj, poczekaj, zanim fleszniesz. Masz pakę. Fleszuj. O, odwrócił się od tych fleszy. Tylko ten twój, nie wiem, może, znaczy się możliwe, że on... A, no jak tutaj stoi, to go nie dostanie, nie?
Nie, bo... No właśnie, tutaj na blisko to nie dostanie.
Oj, coś ci wypadło z ręki chyba. Podejdę sobie Feniksem na spokojnie.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
Może mnie nie wychylą tym razem.
Już górę chyba gra, bo jakiś chujowy smok poleciał. Jakby go z góry rzucał.
Myślisz? Jeden dół był. To daję... Aha, poczekaj, nie mam tego.
Jeden mi flash.
O kurde. U mnie chłop na szorcie był. Brawo, dobra robota. Ja zapomniałem, że sobie nie ten, nie włączyłem <laughs> jump throwa i chciałem smoka rzucać.
Not even close.
Bez jump throwa trochę lipa, no. Dobra, poczekam aż piknie, kurde. Może znowu się pokusi. Chyba shorta podjechał na blisko, tak mi się wydaje.
Podsuń się.
Będzie już to smoka?
Mm, short jest. Flasha rzucę.
Nie widzę go na shorcie. Dostał. Ten jest obity. Pestka, na pestkę go musisz. Uciekł chyba dół, co?
Tak jest.
Brawo, G G.
G G.
Zobaczymy, czy to jest ten mecz, czy to mecz o awans.
Oby.
Oby, no, oby w końcu to było to. Jak? Bo u mnie niestety.
U mnie nie ma, u mnie nie ma, u mnie nie ma też.
No nic, to dzięki za, dzięki za oglądanie, trzymajcie się.